Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. Mimo załączonego obrazka na wejściu, dziś będzie u mnie no tak wyjątkowo summoning, a tutaj nawiązuję tylko do Titan Eventu, bo szkoda mi po prostu tych ostatnich tutaj milestone'ów, tych ostatnich stopni, gdzie mogę zdobyć cenne nagrody, a nie zrobię tego inaczej, jak właśnie summonując czempionów. Nie da się wszystkich tych summoningów opuścić właśnie, żeby wymaksować ten Titan Event. No i opuściłem już ten ostatni. Tu jak widzieliście, otwierałem duszę, aby też znaleźć fragmenty tej pizzy i mieć ciągle szansę na to, aby rzeczywiście ten Titan Event wymaksować. No i tutaj jest te 200 fragmentów tej pizzy, która mi brakuje, więc no, postaram się zdobyć te 4200 punktów, no ale chciałbym to rzeczywiście jak najmniejszym kosztem uczynić. No, wczytało się w końcu, to tu nie ma znaczenia, jestem gdzieś na 70. miejscu, szóstym, otwierając tylko zielone. Po drodze, no fajnie byłoby, tutaj jest nieduża różnica, no 1000 parę punktów to może nie aż taka nieduża, żeby dojść do tych fragmentów. Raczej chyba sobie odpuszczę, choć mogę już tak w dygresji w formie powiedzieć, że czeka mnie tu na koncie, nie tylko moim, bo może uda się z gościem specjalnym zrobić wielkie tutaj craftowanie reliktów, bo mi się już tego troszkę nazbierało, a też mam sygnał od jednego z widzów, że chciałby dołączyć, ale to już w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się tymi fragmentami pizzy. No i mamy portal świecący się na fioletowo. Ja te fioletowe sobie kumuluję shardy, więc mam ich dużo, więc generalnie rzeczywiście można by tu poszaleć, ale nie chcę tego robić. Co prawda jest jakaś zapowiedź tego, że Leonardo, który zresztą jest tutaj no, na zwiększonych szansach w tych voidach, będzie też w jakiejś gwarantowanej formie, ale nikt nie mówi, że to będzie w takiej formie, jak to bywało czasami z Void Legendami, że na przykład trzeba 100, 110 tych Voidów otworzyć i wtedy Leonardo wpadnie. Raczej Tutaj twórcy zapowiadają jakąś killerską znowu ścieżkę, gdzie będzie trzeba pierdyliard punktów zdobyć, aby Leonarda czy duszę do niego pozyskać. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie no, te 4200 punktów postaram się zdobyć. Jeżeli mogę z czegoś innego skorzystać, no to niestety nie z Broodmawa, bo tutaj nierówno mi wpada, tych mam czempionów trochę, ale tego takiego Bloodhorna nie mam wcale, więc gdyby on się tam pojawił w międzyczasie, to jeszcze jest opcja, żeby tu trafić. Zielonych shardów też można się tutaj posiłkować. Ja ostatnio, nie w tym evencie, który otwierałem, który ominąłem, ale te shardy otwierałem w którymś z poprzednich, otworzyłem ich 3,5 tysiąca, już mi się prawie do 4 odbudowało. Zobaczmy, zaczniemy od remnantów. Tutaj mam też opcję, żeby troszkę punktów zdobyć. Dwa remnanty, więc cała ta gadka wstępna, żeby wam no troszkę opisać takie moje podejście free to play, bo dostaję od was czasem sygnały, że free to play nie bardzo się to da grać, albo niewiele można zrobić. No, nie można zrobić wszystkiego, to prawda, ale można zrobić całkiem sporo, jakoś tam rozsądnie gospodarując tym wszystkim. No to zobaczmy, czy w remnantach akurat ktoś ciekawy do nas zawita. No, biały misiek, czyli nic ciekawego. Ciemny też zresztą jest niespecjalny. No i niestety, no jest tutaj chociaż Void Epic, także to jest 100 punktów więcej, więc zaczęliśmy od 700 punktów. No i zobaczmy, na początek otwórzmy może trzy dziesiątki, tak żeby tego nie przedłużać, bo już się nagadałem na początku i ile to mi punktów dostarczy, a więc jedziemy i zobaczymy, gdzie też będę. No jak najwięcej tych epików. Etlena chcę sobie zrobić tutaj w sumie, bo do tych Faction Wars Hard myślę, że byłby mi tutaj przydatny, więc jakieś wzmocnienie jego będzie. Trzy epiki, no może być, może być. Jeśli chodzi o moje Mercy, no to na pewno jestem daleko. Zwykle niestety Voidy tutaj w okolicach Mercy mi się otwierają, ale ostatnio trafiłem Zuzannę, czyli Shuzen z Shadow.
No i niestety tamta dziesiątka była sympatyczna, ta to już są same rarki. No boli to akurat właśnie w takim przypadku, kiedy tych punktów zwłaszcza tutaj potrzebuję dużo. I jest legenda, i jest Leonardo, jest Leonardo, o rany, no to już po prostu cofam wszystko. Słuchajcie, koniec otwierania, więcej nie potrzebuję. Trafiam tutaj no, najlepszego z żółwi. Wszyscy są raczej w tych opiniach co do tego zgodni. Wpadają też epiki. To znaczy też, że nie muszę tak bardzo szykować się na ten event. Zaraz zobaczymy, może w takim razie pójdę też po te no, fragmenty do craftowania reliktów. Nie wiem, ile mam punktów, ale już jest pięknie. Słuchajcie, trzeci żółw na moim koncie. Brakuje mi tylko czerwonego żółwia, no bo jednego mieliśmy za darmo. Fuzję też zrobiłem właśnie z Rafaelem. Michelangelo był za darmo, teraz jest Leonardo. Zostanie czerwony żółw, no to zobaczmy, co ten Leonardo tutaj robi. Razy 10 szansa to naprawdę to jest tyle co nic. Jest wiele głosów już od dawna, że te szanse powinny być zwiększone albo jakoś inaczej to rozwiązane, ale tym razem wyjątkowo zadziałało. W Voidach jest troszkę lepiej niż w tych Affinity Championach. No i Leonardo na A1 atakuje przeciwnika dwa razy. Kiedy to jest kontratak, to powtarza ten atak na losowym przeciwniku. Ignoruje 3% właśnie defensu swojego celu za każdy buff na tym czempionie aż do 15%. Damage zadawany na podstawie jego obrony, czyli defensu. Na A2 umieszcza Increase Defense na wszystkich swoich sprzymierzeńcach na dwie tury, także Ally Protection właśnie, oprócz siebie samego. Także na sobie umieszcza Unkillable i Counter Attack buff na dwie tury. Super, bardzo fajnie. No i tu jest ta pasywka, która sprawia poniekąd, że staje się on takim dowódcą tych swoich pobratymców, swoich braci w sumie, nawiązując do kreskówki, więc troszeczkę tak jak nie mam ciągle żadnego z liderów frakcji, no ale Leonardo mi to rekompensuje w tym momencie, więc atakuje wszystkich tutaj No, ten damage, który będzie zadawany w tym skillem, zwiększa się o 5% za każdy buff na swoich sprzymierzeńcach i na wrogach. <laughs> Nie czytałem jeszcze tych skilli, więc tak dopiero to odkrywam, po prostu nie przypuszczałem, że go trafię, a wiedziałem, że tylko taką rolę pełni właśnie tego dowódcy. Dodatkowo usuwa wszystkie buffy z przeciwników, jeśli ten atak zabije któregoś z wrogów, nie może na tego rezystować. No i teraz jest ten właśnie tutaj Unity Effect, tak, czyli w zależności od żółwi, kiedy jeden z jego braci jest z nim w drużynie, to ignoruje 15% defensu za każdego tutaj z tych właśnie, czy Leonardo, czy Donatello, czy Michelangelo, czy Rafael. Nie liczy się to on jako czempion. No, w tej grze jest tak, że teoretycznie można mieć dwóch tych samych czempionów, czy nawet trzech w drużynie, więc to jest troszkę dziwne dla mnie, no ale tak to już to jest rozwiązane. Chyba że się jakieś w takim razie wzmocnienia ich robi. Jeżeli jest dwóch żółwików, no to zwiększa ten damage no, robiony przez ten skill proporcjonalnie do tego, ile brakuje HP temu czempionowi. No i trzech tutaj jeszcze żółwików. Aktywuje ten skill ilekroć któregokolwiek właśnie z sprzymierzeńców HP spadnie poniżej 50%. No i zadziała tylko raz, nawet jeżeli macie kilku Leonardów w swojej drużynie. No wygląda super. Tutaj jest jeszcze pasywka, tak, jeśli się nie mylę, zablokowana. Umieszcza Stone Skin na tym czempionie za każdym razem, jeżeli HP tego czempiona spadnie poniżej 50% i ilekroć któryś tutaj z żółwi zaatakuje, no to będzie przystępował do tego ataku, zapewne używając A1, jak to zwykle bywa. Aura we wszystkich bitwach defense 33%. No więc przy okazji zobaczyłem sobie, cóż ten Leonardo robi. Więc tak jak się nie spodziewałem zupełnie, że trafię właśnie tutaj April O'Neil, która też gdzieś tam była Na początku i czytając jej skille w zasadzie nie wiedziałem, czego się spodziewać. Później na kanale jest film o niej, no to nie wyszło. Znaczy, no jest to przyzwoity czempion, zwłaszcza dla kont, które się rozwijają, początkujących w określonych sytuacjach, ale bez szału, taki dla endgame'owego konta, można by rzec. Tak myślę, że Leonardo, zwłaszcza tutaj no, w kompanii braci, że nawiążę do fajnego serialu, będzie już pewnie super, więc zacznę sobie studiować, jak to można ich tutaj połączyć. Nie, no, możecie mi nawet te reklamy wyświetlać. Traf był świetny, więc nie denerwuje mnie to. Zobaczmy, ile mamy punktów, bo no właśnie, jeżeli będzie to tak, jak niektórzy się domyślają, bo myślę, że nie było jeszcze tego potwierdzenia, jakaś killerska ścieżka, żeby zdobyć Leonarda i dla niego duszę, no to mi w tym momencie pół no, pracy odchodzi. Zobaczmy, ile w samym turnieju uzbierałem punktów. Mam już wszystkie te, co potrzebuję, kawałki pizzy. I teraz ile mi brakuje jeszcze do tych 5,5 tysiąca, żeby tutaj zdobyć jeszcze te 100 fragmentów do tworzenia reliktów. No długo się to zawsze wczytuje, ten Champion Chase Tournament czasami jeszcze przekłamuje wynik. 1000 punktów. Tak średnio tutaj pokazując. Słuchajcie, no to idźmy do tego 1000 punktów. Resztę sobie już rzeczywiście zaoszczędzę. Pojedynczo mam tu 8, może to wystarczy. W zasadzie to mógłbym nawet to otworzyć z zielonych, ale powiedzmy, że już w ramach tutaj no, uszczęśliwienia swojego trafem Leonarda zaszaleję i już nie będę tak żyłował. Zobaczymy, czy te 8 shardów starczy. Przydałyby się tutaj epiki, zwłaszcza, no bo jeżeli chodzi o rarki, no to nie będzie to wystarczająco, ale też wtedy rzeczywiście może z tych zielonych uzupełnię. No i tak się strasznie cieszę, super traf. Jak mówię, dzisiaj chyba napisałem Anjonowi, że legenda trafiona bez mercy to i tak cieszy, jest epic zawsze, bo Anjon trafił Wurlima.
No, sam, jak wam wspominałem, zwykle musiałem dojść do Mercy, a tutaj trafiam Leonardo bez Mercy, więc no, dla mnie to jest coś zupełnie niespodziewanego. Dobra, no dobra, to jeszcze dwa shardy i później już sobie dobiję do tych fragmentów. Jeżeli uda się tą kooperację z jednym z moich widzów przeprowadzić, to zaproszę Was niedługo na wielkie kraftowanie reliktów. Ok, starczy tego szczęścia i ryzyka. Kropka świeci się na czerwono. Nawet nie wiem, z jakiej frakcji jest ten Leonardo. A, z Shadowkin. Więc 3 z 4 żółwi już mam w komplecie. Też podobno niezłe cuda wyprawiają. No, jeżeli otwieracie, to życzę Wam też, żeby Wasze trafy Was tutaj uszczęśliwiły. Ode mnie to tyle na tą chwilę. Trzymajcie się. Cześć.